Teraz Widzew też bardzo, bardzo agresywnie podchodzi. Teraz bardzo dobrze Izbiański. Pierwsza interwencja na przedpolu Izbiańskiego. Do Spychalskiego. Elsner, Elsner. Przewraca się Kucharski, Kucharski, Krawczyk nie trafia. No i drugi raz na razie nieskutecznie. Ortiz, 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 Ortiz naparło broni. Dregier jeden zero! To jest właśnie ta taktyka trenera Stanisławskiego. I łapie piłkę na parło. Wojciechowski. Krzempek, Krzempek, słupek! Sam wywalczył tą piłkę bardzo mocnym pressingiem. Tutaj nieporozumienie. Kucharski z pierwszej piłki do Krawczyka. Tutaj Januszewski teraz Elsnerem. Januszewski, Kucharski naparło kapitalnie, teraz skrócił kąt. Szczepaniak, Ramirez, Ramirez, Ramirez! No i broni Izbiański. A i mamy jeden do jednego i znowu stały fragment gry Ramirez. Krzempek, Medoń, kapitalne zagranie. Medoń, a zostawił rękę. Kamil Naparło. No tutaj też brakuje Michała Marciniaka, Willego Meja, także... Ale kapitalne zagranie za chwilę Kucharski! Ależ pograli Jefferson, Krzempek i Kucharski huknął z prostego podbicia do Elsnera. Elsner kapitalnie odzyskał piłkę. Elsner. Hugo, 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 Kucharski! No bezwzględni byli w tej kontrze teraz łodzianie. I Kamil Kucharski zdobywa swojego drugiego gola w tym spotkaniu. Już trzy do jednego i widzimy dalej, nie ma kalkulacji, dalej pressing. Hugo! Co on zrobił? Ależ huknął! Teraz ten zawodnik z numerem trzydziestym piątym. Jakby na potwierdzenie słów, oni chcą więcej. Oni liczą na te przechwyty. No Daniel, jak wiemy, wymaga bardzo dużo od siebie. Ma Machałowski, teraz Kraśniewski, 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 Spychalski, Izbiański broni. Jeszcze Kraśniewski, Elsner, Izbiański. No teraz tutaj bohaterem tej akcji Kamil Izbiański. Pablo Ramirez, Ramirez, kapitalnie Ramirez, Ramirez ja, i mamy bramkę!
Ależ teraz co zrobił Pablo Ramirez Izbiański, jeszcze wybił to na, na poprzeczkę, ale Gilbert Solano daje nadzieję kibicom. Muszą to zmodyfikować, bo... Ale Jeffer po raz kolejny, Jeffer, Jeffer, Hugo, Hugo położył tutaj broni naparło. Ileż jakości było w tej akcji. Widzą Państwo trzecie miejsce Mistrzostw Polski dwa siedemnaście, trzecie miejsce dwa osiemnaście, wicemistrz Polski dwa dziewiętnaście. Już bogata tradycja drużyny z Torunia, ależ bomba Kucharskiego. Bramkę z takiej odległości złapał, ale teraz Pychalski kontra Szczepaniak. Żal, jak on tego nie strzelił. Krzempek. Hugo, Krzempek, kapitalnie, Drieger i gol! Norbert Dregier zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Nie kalkuluje każdy, chce w mocnym pressingu, ale no Jefferson Ortiz, no jeden na jeden, jak on ma przestrzeń, jest niesamowity! I Jefferson do tego Krzempka, którego wywołałem, że zasłużył na tą bramkę jak nikt inny, Miłosz Krzempek. No i zdobywa tego swojego gola w tym spotkaniu pierwszego i jedenastego w tym sezonie, ale to, co zrobił Jefferson Ortiz, i to też, proszę Państwa, jest ćwiczone. I teraz mamy bramkę! Kolejną, już siódmą, Januszewski. Pusta bramka, Hugo. Elsner powalczył, Elsner, Elsner, Elsner! No i tak jakby na pocieszenie zdobywa Ramirez trzecią bramkę. Ale to już jeszcze... Czy Jeffer odda strzał? Jeszcze bramka głową i hat-trick Norberta Dregera, tak żeby podsumowując ten kapitalny mecz w wykonaniu Widzewa Łódź. I Widzew Łódź pokonuje bardzo, bardzo, ale to bardzo zasłużenie F C Reiter Toruń osiem do trzech.